Cześć kochani, z tej strony Marcin, który operuje niebo, z kanału Operuje Niebo. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć troszkę o swoim doświadczeniu sprzed prawie roku. Także myślę, że mogę uważać się za eksperta w temacie, który opowiadam, czyli będę mógł się bezkarnie przemądrzać. No to się bardzo z tego powodu cieszę. Ale zanim zacznę się przemądrzać i sadzić wam wszystkie mądrości z mojej jakże oświeconej głowy, <laughs> pragnę zaprosić Was do zasubskrybowania kanału Operuje Niebo. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, możecie to uczynić teraz lub w każdym innym momencie, klikając czerwony przycisk subskrybuj poniżej. Jeżeli subskrybujecie kanał, to sprawdźcie również, czy macie włączony dzwoneczek, a w nim wszystkie powiadomienia, bo tylko w ten sposób będziecie mogli otrzymywać informacje o nowych dostępnych filmach na kanale. Zapraszam również na mojego Facebooka, na Instagrama. Ważna rzecz, kanał Operuje Niebo ma od około pół tygodnia swój fanpage na Facebooku. Tam również Was zapraszam. On Wam się teraz tutaj wyświetla. Zapraszam również na ten fanpage. Dzisiejszy odcinek związany z jesienią, ale może nie w takim podstawowym jej kontekście, wyobrażeniu, czyli liście, szaro, nudno, co robić i tak dalej, tylko raczej tak z moim wewnętrznym przeżyciem, które miało miejsce właśnie na przełomie ubiegłego i obecnego roku. Będę trochę opowiadał o tym, jak zniknąłem z mediów społecznościowych i jakie towarzyszyły mi emocje. Moje zniknięcie z Facebooka, chociaż absolutnie nie usunąłem konta, bo wiedziałem, że kiedyś będę chciał do niego wrócić. Mam też jakąś swoją, nie wiem, czy mogę użyć tego słowa, markę, renomę wyrobioną, bo staram się nie kreować siebie w mediach, a po prostu być tym, kim jestem. I jeżeli kreować, to swój prawdziwy wizerunek, a nie jakiś napompowany, sztuczny. Natomiast postanowiłem po prostu przestać zaglądać na tego Facebooka. Jak do tego doszło? Przede wszystkim chyba poczułem się bardzo zmęczony mnóstwem informacji, przebodźcowaniem, które pojawiało się na tablicy na Facebooku, wszelkimi informacjami, które były mi kompletnie niepotrzebne. To, że ktoś sobie kupił buty, to, że ktoś pojechał na wycieczkę, to, że ktoś udostępnił zabawny mem i teraz cały internet się z tego śmieje i wszyscy będą to udostępniać. Albo pojawił się kolejny jakiś łańcuszek polegający na zapraszaniu do udziału w jakiejś zabawie. I generalnie ten Facebook po prostu mi zbrzydł.
I stwierdziłem, że kurczę, poza polityką i jakimiś durnymi zabawami, to na tym Facebooku nie ma nic ciekawego. A kiedy próbuję zrobić coś ciekawego, wrzucić jakieś swoje przemyślenia, zdjęcia, cokolwiek, spotyka to się ze znikomym zainteresowaniem. I nie myślcie sobie, że moja decyzja o zniknięciu była podyktowana takim uderzeniem w moje ego, że no dlaczego nikt nie reaguje na to, co ja robię, a przecież ja robię takie cudowne rzeczy, prawda? Możecie się przekonać, wchodząc na Marcin Kurzbuch Pisarz, czy w inne moje media społecznościowe. Ale tak zupełnie serio. Więc nie było to związane z jakimś takim wewnętrznym ruchem ego, a raczej ze zmęczeniem. Ze zmęczeniem, że publikuję, że nie ma jakiegoś większego odzewu, ale że no właśnie takie publikowanie dla samego publikowania, kiedy wiadomo, w pierwszej kolejności tak, piszę dla siebie, robię te rzeczy dla siebie, ale z drugiej strony, kiedy piszesz i udostępniasz to na Facebooku, no to na litość nie po to, żeby sobie udostępnić, tylko żeby to pokazać ludziom. A jeżeli nie spotyka się to z żadnym zainteresowaniem, to praktykowanie tego typu zachowań doprowadza do jakiegoś zmęczenia. To jest jedna sprawa. Druga to właśnie to już, o czym wspomniałem, czyli przebodźcowanie. Zbyt duża ilość wszystkiego i chęć ucieczki od tego. I ktoś mądry mógłby powiedzieć, przecież jeżeli ci się coś nie podoba, to nie przeglądaj tego, nie lajkuj, zostaw to. No, fantastycznie. Tylko że jeżeli wchodzisz na Facebooka, żeby chyba odpocząć, tak mi się wydaje. Jeżeli wchodzisz na Facebooka i cały czas cię atakują te same informacje, jakieś toksyczne nieporozumienia między ludźmi. Ja też należę do jednak takiego dość specyficznego środowiska na Facebooku osób piszących, poetów, literatów i bardzo często między piszącymi dochodzi do jakichś zwad, do jakichś nieporozumień, że ktoś komuś ukradł wiersz, że ktoś kimś się zainspirował za mocno. No i mnóstwo, mnóstwo tego typu historii i tego po prostu nie chce się czytać. I w momencie, kiedy zobaczyłem kolejną taką historię i w momencie, kiedy też jakieś kwestie polityczne były poruszane na Facebooku, a mnie to kompletnie nie kręciło, Stwierdziłem, że ale to jest głupie, że ludzie tak komentują i ktoś napisze komuś tam w komentarzu pod postem, że nie masz racji, a twoja matka jest głupia, w ogóle jesteś niedorobiony i tak dalej. Oczywiście przepraszam za wszystkie tego typu obelżywe słowa, ale niestety internet też trochę jest nimi przepełniony. Bardzo dobrym przykładem są różnego rodzaju działacze społeczni, politycy, którzy działają w moim mieście czy w mieście kogoś innego i próbują zrobić coś dla tego miasta i nagle okazuje się, że wyskakuje jakaś pani Henia, która krzyczy, że u niej w kamienicy to cały czas są problemy z tym, że jest niepomalowane, że tynk się sypie, że niedoprowadzona jest odpowiednio kanalizacja. Czy w ogóle może taka sytuacja zajść? Nie wiem, nieważne, ale po prostu ludzie piszą tak różne rzeczy na Facebooku i prawdziwe i nieprawdziwe, ale głównie mają pretensje, głównie składają się z roszczeń. I w momencie, kiedy sobie tak poczytałem kolejne i kolejne i kolejne komentarze, stwierdziłem, że to wszystko po prostu nie ma sensu i ja nie chcę się w to bawić i ja się po prostu stąd wynoszę. Przynajmniej zawieszam swoją obecność. Nie opowiadam tego tutaj po to, żeby jakoś terapeutyzować się i spowiadać się przed wami z tego, co zrobiłem, ale pomyślałem, że skoro ja mam takie doświadczenia, to może ktoś też mieć podobne emocje, odczuwać jakąś irytację, kiedy wchodzi na Facebooka, bo chce czegoś nowego się dowiedzieć, chce doświadczyć czegoś ciekawego, ale i tak już ma przeświadczenie, że nic nowego tam nie znajdzie i w kółko mielą się te same historie i pewne motywy nieustannie, od zarania dziejów, prawie że. No bo prawie że od zarania dziejów już istnieje Facebook przecież, prawda? Nawet dinozaury już miały go w swoich pierwszych smartfonach. Dlatego nie chcę, żebyście odebrali mój film dzisiejszy jako taki zjadliwy komentarz do wszystkiego, a raczej zachętę do tego, żeby poczuć się wolnym. Jeżeli nie chcesz, jeżeli potrzebujesz odpocząć, to po prostu to zrób. Ja tak zrobiłem, mimo że publikuję teksty, wiersze, książki mam i wydawałoby się, że zniknięcie na jakiś czas z Facebooka, z pamięci ludzkiej jest po prostu artystycznym samobójstwem, bo przecież nikt zaraz o mnie nie będzie pamiętał.
A mimo wszystko <laughs> miałem to gdzieś. Bo potrzebowałem, tak bardzo potrzebowałem poczuć taki luz w ciele. Taką samotność. I z jednej strony był to eksperyment. Ja wiedziałem, jak on się skończy. Że ciekawe, czy ktoś w ogóle zauważy moje zniknięcie. Nie łudziłem się, że tak będzie, bo wiem po prostu, jak działa internet. Mamy tyle informacji na co dzień, że nie zauważamy tego, że ktoś od 2, 3 dni, 4, 5 tygodni nic nowego nie udostępnił, bo po prostu brakuje nam przestrzeni na zauważenie braku. Dziwnie to zabrzmiało. Brakuje nam przestrzeni na zauważenie braku. Nie mamy przestrzeni na zauważenie braku. Ta przestrzeń wirtualna, którą otrzymujemy, daje nam tylko możliwość na zauważanie obecności. Nie byłem osobą w depresji, nie miałem problemów emocjonalnych, po prostu stwierdziłem, że odwracam się od tego wszystkiego i olewam. Najzwyczajniej w świecie, po prostu olewam. W nosie to mam, czy ktoś będzie o mnie pamiętał, czy ktoś zainteresuje się, że ja coś tam piszę, czy nie piszę. Byłem wtedy w trakcie też pisania tej ostatniej mojej książki Science or Fiction Supernatural i tak pomyślałem sobie, a w ogóle nie będę tego wydawał, przecież kto to w ogóle będzie chciał kupić, przecież to nie ma sensu. I to nie była depresja. To było realne, zdrowe spojrzenie. I odciąłem się od Facebooka na około pół roku. Tak liczę, bo mniej więcej w połowie września, powiedzmy październik, to się zadziało. I to nie była jakaś taka deklaracja z mojej strony. Przysięgam sobie, że nie będę zaglądał do Facebooka. Nie potrzebowałem odwyku od czegoś, od czego byłbym uzależniony, bo nie czułem się uzależniony. Po prostu stwierdziłem, że nie daje mi ta zabawka już odpowiednio dużo rozrywki. No i nie ma co się nią bawić, skoro nie daje mi to przyjemności. Nie ukrywam, pomogło to w jakimś sensie też zweryfikować różne znajomości. Pomogło też po prostu odpocząć od ględzenia, od wałkowania tych samych emocji. Ale jestem jednak też trochę przecherą I w pewnym momencie stwierdziłem, że chcę wrócić. Bo Facebook daje mi możliwość docierania do ludzi, bo daje mi możliwość bycia i pokazywania tego, co robię, a to jest dla mnie ważne i być może dla kogoś też okaże się to ważne. Więc jeżeli zamykam sobie drogę i stawiam sobie mur przed sobą, że Facebook jest zły i ukażę go przez to, że nie będę się na nim pokazywał. Tak naprawdę nie Facebooka karzę i nie ludzi, którzy tam są, ale samego siebie. Więc minęło około 5-6 miesięcy tego mojego niebytu, podczas którego świetnie się bawiłem. Zrobiłem mnóstwo fantastycznych rzeczy. Odkryłem siebie na nowo, dałem sobie odpocząć. To wszystko, co teraz mogę z takim luzem wam opowiadać, właśnie wynika z myśli, które przeze mnie gdzieś przefiltrowały się, dzięki którym przewartościowałem różne rzeczy. I pomyślałem sobie, że idzie jesień i z takim sentymentem ostatnio, że mógłbym w zasadzie znów zrobić sobie taki odpoczynek. Ale pomyślałem, no nie, ale mam kanał, mam widzów, których bardzo szanuję, którym chcę dawać coś dobrego od siebie. Nie chcę też ponawiać takich działań. Dlatego nie zrobię tego, chociaż przyznaję, że po tych... Teraz mamy wrzesień, czyli od marca minęło pół roku znowu. Po pół roku bycia na Facebooku i mimo wszystko takiego kontrolowanego czerpania informacji z niego, czuję się lekko zmęczony. Nikt nas nie uczył w szkole na temat tego, jak radzić sobie ze zmęczeniem podczas korzystania z internetu, więc nie jesteśmy kompletnie na to przygotowani. Nie jesteśmy przygotowani na przebodźcowanie. Musimy się tego teraz uczyć na żywo, na własnym organizmie. Po prostu robić operację niebo na otwartym sercu, na otwartym mózgu. Ale myślę, że takie doświadczenie jest potrzebne dzisiaj żyjącym ludziom i w jakiś sposób nas wzbogaci, jeżeli oczywiście pozwolimy sobie na to doświadczenie, a nie będziemy po prostu tak tempo przeglądać telefon i klikać, klikać, lubię to, lubię to, albo przykro mi, przykro mi, bo kolejny aktor zmarł, kolejna piosenkarka. Właśnie to jest też kolejna rzecz, która mnie irytowała. Ja wiem, jak to jest straszne. Ja wiem, że to jest bardzo przykre, że ludzie umierają.
A jednocześnie po prostu wpadam w jakiś szał, kiedy widzę informację o tym, że zmarła kolejna gwiazda i po prostu wianuszek ludzi udostępnia informacje. Każdy chce po prostu wrzucić to na swojego Facebooka. W zasadzie nie wiem po co. Nie udostępniłem ani razu. Ja jestem chyba totalnie aspołeczny w tym względzie. Nie udostępniłem ani razu wiadomości o tym, że zmarł ten czy tamta. Czy to znaczy, że nie było mi przykro? Owszem, było mi przykro. Było mi przykro, kiedy zmarła Danuta Szaflarska. Wielka aktorka, wielka gwiazda, bardzo mądra kobieta. I może dlatego nie było mi żal w tym sensie, że przecież mam świadomość tego, że każdy kiedyś umrze. I czy ja mam teraz po prostu ze swojego Facebooka robić korowód żałobny, bo codziennie umiera ktoś znany? Bo ja rozumiem, że jakiś Onet, Interia czy jakiś inny plotkarski portal napiszą o tym. No skądś musimy się dowiadywać, że ci ludzie nie żyją? Czy w zasadzie po co? To jest też ciekawe. Musimy dowiadywać się, że ktoś zmarł. A co by się stało, gdybyśmy nie wiedzieli o tym i dowiedzieli się na przykład po tygodniu, albo po 2 tygodniach, albo w ogóle po pół roku? Czy nasze życie by się od tego zawaliło, żebyśmy nie wiedzieli, że aktor, piosenkarz, pisarz nie żyją? Jak wiele to zmienia w naszym życiu. Więc to jest odcinek, jak ja go chyba nazwę antyfacebookowy odcinek. Aczkolwiek nie promuję podejścia, że Facebook jest zły, że jest siedliskiem szatana, <laughs> że nie ma na nim nic dobrego. Jest dużo dobrego. Na przykład możecie na Facebooku odnaleźć odcinki Operuję Niebo. No przepraszam, musiałem sobie pozwolić na trochę szydery. Nie, ale tak zupełnie szczerze, jest na Facebooku dużo dobrych rzeczy. Trzeba nauczyć się je wyszukiwać, selekcjonować sobie informacje i dozować tylko te, które naprawdę mogą w jakiś sposób wzbogacić nasz umysł. A zadać sobie pytanie, czy to mi jest potrzebne? Czy to w jakiś sposób mnie zmieni? Czy to jest dla mnie dobre? <laughs> Ja wiem, że w kontekście mediów społecznościowych, rozrywek takich codziennych, te pytania sokratejskie wydają się kompletnie niedopasowane do rzeczywistości. Ale dlaczego? Przecież żyjemy w tym świecie i ten świat korzysta z Facebooka. To jest fakt. Nie da się tego okłamać. Nie da się wymazać tego i udać, że nie ma Facebooka. Jest i mentalność ludzi pod wpływem tych mediów również się zmienia.
Nie na gorsze, nie na lepsze, po prostu się zmienia. I też warto mieć to na uwadze. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której chciałbym powiedzieć. Memy. To są takie śmieszne obrazki albo zdjęcia, jakieś grafiki z jakimś tekstem, który ma tak ci się weżreć w głowę, że będziesz chciał to powielać, powtarzać, wszystkim udostępniać. Jedyny sposób, w jaki udostępniam memy, to jest wysyłanie ich znajomym na Messengerze, czyli w wiadomości prywatnej. Jeżeli coś mnie naprawdę rozbawi, ale nie czuję się udostępniarką, by wszystko jak leci, co mi się podoba albo co mnie rozbawi, wrzucać na swoją tablicę. Mam to w nosie. Po prostu ten odcinek, nie wiem, czy nie o Boże, jak to powiedzieć? Nie wiem, czy nie odsubskrybujecie mojego kanału po obejrzeniu tego odcinka, ale postanowiłem powiedzieć swoją prawdę. Z tym doświadczeniem się zetknąłem. Trwało ono pół roku. Teraz jestem z powrotem w mediach społecznościowych. Dzielę się z wami co tydzień. Podaję wam też nowy odcinek i bardzo się tym cieszę. Bardzo się cieszę, że mogę być z ludźmi. Ale jeżeli wśród was są tacy, którzy czują się zmęczeni natłokiem informacji, i to już nie tylko mówię o Facebooku, z Instagrama, z internetu, z radia, z telewizji, błagam was, zróbcie sobie detoks. Detoks to nie jest tylko odtrutka w chwili, kiedy jesteś pijany i potrzebujesz oczyścić swój organizm, żeby w ogóle zacząć myśleć lepiej, myśleć mądrze. Detoks to jest czasem świadoma rezygnacja z czegoś na rzecz czegoś innego. Błagam, jeżeli czujecie się zmęczeni, to dajcie sobie ten czas. Ja wiem, że w ten sposób może ucierpieć mój kanał, bo nie będziecie zaglądać również na YouTube'a i nie będziecie wiedzieć, co tam nowego zoperowałem, ale w zasadzie, jeżeli miałoby to spowodować, że wrócicie do tej wirtualnej rzeczywistości zdrowsi, oczyszczeni od środka, z większym poczuciem pokoju, bezpieczeństwa, samoświadomości, to zróbcie to. To po prostu odpuśćcie sobie na jakiś czas pobieranie informacji z każdej możliwej strony.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie komentarze, powiedzcie, co myślicie, czy macie podobne doświadczenia. Oczywiście ja to opowiadam też w trochę takiej skrajnej formie. Czasem koloryzuję, żeby pokazać określone emocje, żeby można było się z nich pośmiać. Mam nadzieję, że ubawiłem Was też tym odcinkiem, bo nie było moim celem przestrzeganie Was przed złem tego świata, jakim jest Facebook i internet w ogóle. Zostawcie łapkę w górę, a jeżeli macie taką ochotę, udostępnijcie to wideo swoim znajomym, w grupach na Facebooku, w wiadomościach prywatnych czy na swoich tablicach. Będzie mi bardzo miło i pomożecie mi w ten sposób również rozwijać kanał. A jeżeli chcecie mi pomóc również w mojej pracy tutaj artystycznej, pracy youtubera, w moich wszelkich działaniach, których się podejmuję w sieci, to zapraszam Was na mój PATRONITE. Możecie tam wesprzeć mnie wybraną przez siebie kwotą pieniędzy i otrzymać za to jeszcze fajne bonusy, także polecam sprawdzić. Link do Patronite'a również w opisie. Ok, dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Operuje Niebo za 2 tygodnie, bo za tydzień w sobotę nowy wideoklip do kolejnego wiersza z Science or Fiction Supernatural. Wiem, że na to czekacie. Trzymajcie się, cześć!